Dzisiaj wymienimy e, dźwignię hamulca ręcznego w Citroen C osiem. Wymieniamy ją z tego względu, że nie działa zapadka ręcznego. Ręczny tutaj e, może ją e, wcisnąć, zablokować, ale, ale nie da się. Przycisk sobie jakoś wychodzi, nie da się go wcisnąć. E, to jest wersja ekskluzyw z e, elektrycznie regulowanymi fotelami i obrotowymi fotelami kierowcy. Dlatego obróciłem. Odkręcę sobie tutaj śrubki od tego obrotowego. Z tej i z drugiej strony to samo. Zdejmę fotel, odepnę kostki. Trzeba zdjąć e, mocowanie całe, tuszyny są na, na śrubkach. I tam są później dalej jeszcze nakrętki, co zaraz też pokażę wszystko. Fotel wyciągnięty. E, tu śrubka, tu jest razem z takim ogranicznikiem metalowym. Tutaj, tak, tutaj jest zwykła śruba. Tu jest też ogranicznik po skosie. I tutaj dwie śrubki, tu dwie śrubki, tu dwie śrubki, ogranicznik, śrubka, śrubka, ogranicznik. Wysuwamy ten plastik. To jest taki, taka, taka blenda. Tu podważamy, o, podważamy to i wyciągamy do przodu. I teraz mamy dostęp do, do tych śrub tutaj, mocujących cały ten stelaż. Tu i tam są dwie. I tak samo z tej strony. Tutaj i tutaj koło silnika. A, ciężko tak to nagrać, ale to są też dwie. Odkręcamy to i wtedy zabieram się za wymianę mechanizmu. I tak, jak mamy zdemontowane, zdemontowany tamten plastik, to później yy, demontujemy tutaj dwie śrubki, jedna śrubka tutaj, druga śrubka z tej strony. Demontujemy te korytko na kable i odkręcamy od spodu, tu od spodu yy, jedna, druga, trzecia nakrętka. Wyciągamy yy, cały ten mechanizm, silniczek. Z drugiej strony to samo. O dziwo, yy, tu są niby przykręcone fabrycznie jeszcze ten, fabryczne yy, nakrętki i te dwie to tak jakoś to lata. I wtedy jak, jak to już sobie yy, odkręcimy z jednej, z drugiej strony, wtedy mamy tutaj bardzo fajny o, dostęp. Tu jedna śruba, druga i tak samo trzecia, czwarta. Demontujemy całość, to, to całość. Yy, wtedy odpinamy, odpinamy, yy, nie odpinamy, tylko luzujemy linkę. Regulacja linki do ręcznego znajduje się tutaj pod spodem, pod samochodem, w tym miejscu. Dziesiątka, kluczyk, coś, żeby przytrzymać kombinerki lub cośkolwiek i odkręcić.
Okej, linka.
Zluzowana. Tutaj już yy, rozgiąłem, uwolniłem. Tu już mam prawie cały uchwyt wolny. Odkręcam teraz, jeszcze do, do końca odkręcam yy, tutaj Tutaj coś, bo tu chyba były, chyba ten fotel był już kiedyś demontowany, coś było tutaj robione, bo, bo z tej strony brakuje, z tej strony jednej śruby brakuje właśnie takiej dużej. Eee, to jest jedna rzecz. Dwa, że są już trochę objechane śrubki. No i dlatego chyba to tak latało wszystko, bo ktoś tego nie do końca skręcił albo nie z taką siłą. Okej, wyciągnięte. Teraz tak, odkręcamy tą śrubę, odkręcamy tą śrubę, tylko tu z tyłu trzeba e, trzymać, trzymać tą nakrętkę. Prawdopodobnie trzynastka albo czternastka, ale tak jakoś krzywo wkręcona, że nie mogę nałożyć nasadki do końca. Zobaczę, jak zakręcę yy, tutaj imbusem z tej strony, czy gdzie jakoś się ustawi troszkę w lepszym kącie, żeby można było nasadkę nałożyć.
Dźwignia zamontowana. Załapuję. Jeszcze trzeba podregulować tylko. I teraz tak. Skręcamy mocowanie. E, zakładamy, e, zakładamy te silniczki. Trzeba to dobrze dokręcić. Tutaj chyba ktoś był, bo tam śrubę ktoś tak wsadził. E, tutaj tą śrubę ogólnie jej nie powinno być, dlatego mi to tyle roboty zrobiło. E, tu bym wykręcił, no nie wiem, czy bym doszedł kluczem, ale ogólnie wystarczy wykręcić, to może jakby się zdjęło ten boczek, e, zrobiłoby się miejsce, bez problemu by się włożyło wtedy może e, jakąś tam nasadkę czy cokolwiek. Teraz tak, skręcamy e, najpierw mocowanie, później te silniczki, dopiero na koniec skręca, zakładamy plastiki, bo one tutaj zasłaniają nam dostęp do tych śrub. Do śrub tej, tej i tej. I na koniec y, wkładamy plastik, rynienkę tamtą, układamy kable w rynience. No i będzie gotowe e, i, i zakładamy wtedy fotel. Pamiętać trzeba, żeby włożyć tutaj, e, o tutaj widać właśnie, tu jest kwadratowe takie wejście i tamte linki w fotelu też są kwadratowe. Wszystko trzeba trafić, żeby było yy, sterowanie elektryczne, żeby działało. Kończymy, fotel jest już yy, podpięty. Tu właśnie mówiłem o tych, o tych dwóch yy, napędach do, yy, do śrub, która ustawia fotel, że trzeba je trafić na swoje miejsce. Yy, wszystko podłączone, schowane. Teraz yy, skręcam, wtyknę, wtyknę, yy, skręcam fotel, wtyknę te linki, jeszcze podreguluję hamulec ręczny i gotowe. Dobra, tak na koniec podsumowania, działa ręczny, podciągnięty, wyregulowany. Jeszcze jak ktoś będzie robił z elektrycznym fotelem, elektryczną regulacją, to warto najpierw sobie, jak będziemy już wsadzać fotel, to warto go sobie włożyć te linki, które napędzają te płozy, włożyć je i dopiero skręcać cały fotel, bo jest łatwiej. Raz, że można manewrować fotelem yy, przód, tył, a dwa, że ciężko jest wsadzić, bo są bardzo krótkie linki i długie jest prowadzenie, yy, prowadzenie yy, do tego, żeby wsadzić ten, ten yy, yy, kwadratowy jakby yy, tą kwadratową linkę ze środka i przez to jest ciężko też. Yy, dlatego lepiej najpierw wsadzić, a później skręcać cały fotel. No i to wszystko. Jak Wam się podobało, zalajkujcie, stawcie suba. Dzięki za oglądanie.